Witam serdecznie wszystkich oglądających i zapraszam do przesłania z kart na kolejny tydzień, czyli od dwudziestego drugiego do dwudziestego, to będzie bodajże siódmego, ósmego maja. Zacznę od znaku barana, czyli baran i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Co tam u Was, drogie barany? Na co szczególnie powinnyście w tym tygodniu zwrócić uwagę? Karta, karty wskazują na postawę umiarkowania, na postawę tego, żeby nie, nie podchodzić do wszystkiego zbyt entuzjastycznie. To jest karta Asa, która może Was zapalać, że tak powiem, do różnych działań. Karta jest pozytywna, czyli ona mówi, że te działania, które podejmiecie w tym tygodniu, one mają szansę się zrealizować później, czyli wszelkie nowe pomysły, wyjście z jakąś inicjatywą. Na przykład jeżeli szukacie pracy, jeżeli w tym tygodniu wyślecie C V, to w kolejnych tygodniach może to właśnie zaowocować nową pracą. Czyli wszelkie podejmowane działania mają szansę na realizację, ale w późniejszych tygodniach. Tylko, albo powiem tak, ale, ale żeby te działania, żeby tutaj skrzydełek Wam nie, nie podcinać i żeby Wam entuzjazmu jakoś nie zabierać, to karty mówią, że podchodź do wszystkiego, nie żyj marzeniami, nie fantazuj, podchodź do wszystkiego z takim umiarkowaniem, wyważeniem, czyli postaw sobie realne cele, niech one będą takie <clears throat> rzeczywiste, a nie jakieś na wyrost i działanie, co by było gdyby. Czyli bardzo dobry tydzień na wszelkie nowe wyzwania, o ile to będą wyzwania takie realne, takie po prostu yy, możliwe do zrobienia. I dalej idę do byka. Byk i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Byk i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Byk i tydzień od dwudziestego drugiego maja.
Drogie byki, to jest taki tydzień czekania dla Was. Tutaj mm, karty pokazują, że nie wszystko może się też być takie, jak Wam się wydaje. Czyli powiedzmy, ktoś Wam poda jakąś tam informację, która albo będzie nie do końca zgodna z Waszymi wyobrażeniami, albo po prostu nie będzie wiarygodna, czyli na zasadzie ktoś, ktoś coś tam luźno sobie rzuci, a Wy to weźmiecie do siebie, może się czymś ucieszycie. No tutaj sytuacje mogą być różne. W każdym razie karty mówią o takim przekłamywaniu czasem rzeczywistości. I to niekoniecznie przez Was, ale przez osoby trzecie po prostu. Karta mówi o, też o takim właśnie czekaniu, tak jak powiedziałam na początku, czyli nic, nie, nie będzie takich działań, które, sytuacji, gdzie wszystko ruszy z kopyta, że nagle tam, nie wiem, dostaniecie odpowiedź na, na to, na co czekacie. Raczej taki tydzień właśnie taki na, na przeczekanie, tak bym to dosłownie powiedziała. Ale karta też mówi o pozytywnym aspekcie tego tygodnia i to będzie aspekt uczuciowy, miłosny. Karta Asa Pucharów mówi właśnie o potencjale miłosnym, czyli jeżeli szukacie partnera, partnerki, to ktoś może się na waszej drodze pojawić. Ktoś tutaj jeszcze dodam, ktoś nowy. Może to nie wskazywać od razu na jakąś, nie wiem, wielką miłość, zauroczenie, ale w każdym razie wpadniecie sobie w oko. To taka informacja, co z tego dalej będzie, no tutaj karty o tym nie mówią, bo as to jest tylko potencjał, co z tą znajomością zrobicie, to już jakby leży w waszych rękach. Także drogie byki, tydzień dobry na sprawy miłosne, a reszta jakby może utkwić trochę w martwym punkcie. No i bliźnięta drogie. Bliźnięta tydzień od dwudziestego drugiego maja. Bliźnięta i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Bliźnięta. To tutaj u bliźniąt jakaś, mm, może się szykować y, dobra zabawa, może impreza gdzieś tam y, będziecie, drogie bliźnięta, y, zapraszane, ale co więcej z tą imprezą powiedziałam, że tam jakby trochę taka walka, konkurencja, y, może kto lepiej wypadnie, a może jest czas jakiś tutaj weselno-komunijny, czyli kto, kto lepszy prezent da, tak, <laughs> że tak tutaj powiem. No w każdym razie coś tam, taka trochę pokazuje się walka, jakby, tak jak powiedziałam na początku, kto lepiej wypadnie. Także tydzień dosyć taki radosny, Będą okazje do świętowania, do zabawy w miłym towarzystwie. A jeżeli współpracujecie z kimś w pracy albo konkurujecie, no to ta walka może być taka dosyć ostra, że każdy będzie próbował się pokazać z jak najlepszej strony, wykazać swoimi jakimiś tutaj umiejętnościami, kompetencjami. No i Wy też w tą grę zostaniecie, drogie bliźnięta, wciągnięte. I rak, tydzień od dwudziestego drugiego maja. Rak i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Co my tu, drogie raki, mamy? <clears throat> W relacjach karty pokazują takie, no nie chciałam tego słowa użyć, żebranie uczucia, może zabieganie o czyjeś względy, o czyjeś tutaj uznanie, może, nie wiem, pokłóciliście się na przykład z partnerem i teraz staracie się tą sytuację jakoś naprawić. Taka opcja tutaj <clears throat> może się pokazywać. A dla osób samotnych z kolei to karta mówi o poznaniu możliwości poznania kogoś młodszego od Was. Nie wiadomo, co dalej z tej znajomości będzie. Na pewno będzie tutaj udany, udany seks, tak to karty przedstawiają. No i w kwestiach finansowych, czy też dotyczących pracy, też będziecie musiały nie tyle żebrać o czyjeś uznanie, o czyjąś aprobatę, no ale właśnie dużo jakiegoś wysiłku własnego włożyć, żeby zostać zauważonym, czy też docenionym. Niektórym może to pójść tak jak z płatka, jak to się mówi, no a Wy niestety będziecie musiały się, drogie raki, tutaj napracować w tym tygodniu. No i lew, lew i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Lew i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Co tam, drogie lwy, u Was? No intelekt rządzi, intelekt rządzi tutaj. Jeżeli szukacie partnera, partnerki, to nikt Was w tym tygodniu przynajmniej jakoś nie usatysfakcjonuje, żadna znajomość nie zadowoli, może nawet trochę rozczaruje. W każdym razie tutaj widać w tym tygodniu skupienie na sprawach intelektualnych, czyli może jakieś osoby, które zdają egzaminy na studia, maturę i tak dalej. No to jest właśnie skupienie głównie na tym aspekcie życia. Karty też mówią, że napracujecie się, że trzeba będzie się wykazać w czymś. Możliwe też, że będziecie kogoś o coś prosić, coś, z czym sobie na przykład nie do końca radzicie, czy nie wie, nie wiecie po prostu jak to, jak to ugryźć. No tutaj karta radzi, sam sobie nie dasz rady, ta pomoc jest wskazana. Także jeżeli, drogie lwy, znajdziecie się w sytuacjach, no nie chcę powiedzieć podbramkowych, ale w takich, w których nie wiecie, co zrobić, to karta mówi, udaj się, nie bój się, udaj się po pomoc. Tak dosłownie tutaj jest to przedstawione. I dalej mamy pannę. Panna i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Panna i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Drogie panny, tutaj <clears throat> karty mówią, że pewne kwestie dla Was takie ważne, może związane tutaj z jakimś funkcją, którą obejmujecie, przyjmujecie, może to być no, karta mówi dosłownie o, o, o opiekunce ogniska domowego, ale też osobie takiej, która nadzoruje, rządzi, czy jesteście na jakimś kierowniczym, kierowniczym stanowisku. To karta mówi, że tutaj Wasza rola zostanie dobrze, dobrze rozegrana, czyli na przykład jeżeli czekacie na przedłużenie jakiejś umowy, to karta mówi, że Wasza rola się jakby zakończyła. To nie, nie chodzi mi o to, że zostaniecie zwolnieni, ale na takiej zasadzie, że już nic więcej jakby w tej kwestii ym, zrobić nie można. Czyli ym, nie chcę tutaj nikogo namawiać do tego, żeby przestał się starać, ale karta mówi, że to, co do tej pory, drogie panny, zrobiłyście, jest jakby wystarczające, że już się nie musicie jakoś wykazywać, pokazywać, że to, co macie do zaoferowania drugiej stronie, wystarczy. Karta pokazuje też sukces. Nie wiem, czego ten sukces konkretnie może dotyczyć, ale zwycięstwo może na przykład, jeżeli macie jakieś sprawy sądowe, no to tutaj wyrok będzie po waszej stronie. Jeżeli jakieś spory toczycie, to też racja będzie po waszej stronie. Jeżeli startowałyście w jakimś konkursie, to karty pokazują zwycięstwo. Dla osób, które zdawały maturę, to karta pokazuje też zwycięstwo, wygraną zdanie. Czyli pewien, pewien etap się zakończy dla Was bardzo pozytywnie. Czyli ja uważam, że no bardzo, bardzo dobry tydzień dla Was, drogie panny.
I dalej idę do wagi. Waga i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Drogie wagi, karty pokazują, że dosłownie, żebyście po czasie może jakiegoś tutaj marazmu, takiego zastoju wzięły sprawy w swoje ręce, bo wy macie wszelkie zdolności, umiejętności, kompetencje, nie wiem o co byście tam jeszcze nie chciały zapytać, to macie wszystko, co jest potrzebne, żeby dokonać zmian. Karty pokazują też patrzenie daleko, perspektywicznie, czyli nie tylko um, widzenie czubka swojego nosa, czy też życie dniem dzisiejszym, ale właśnie takie planowanie, dobry tydzień na planowanie, na samorozwój. Dobry tydzień też, jeżeli na przykład planujecie wakacje gdzieś, to dobry tydzień na szukanie ofert już przyszłych, przyszłych ofert tutaj, jak ten czas spędzić. Jeżeli ktoś z Was chciałby na przykład wyjechać gdzieś za granicę za pracą, bo to już nie mówię o wypoczynku, ale chodzi mi o kwestie zarobkowe, to karta mówi, nawet jeżeli jednej kwestii nie jesteś zbyt dobry, to jesteś dobry w, w, o wiele w drugiej kwestii, czyli może nie znasz do końca dobrze języka, ale jesteś świetnym specjalistą. Rozglądaj się teraz, to jest dobry czas, te, ta karta tych zielonych listków na tych palach pokazuje właśnie wzrost, pokazuje nowe możliwości. Czyli drogie wagi, powiedziałabym tak, że to, co sobie założycie, nie zrealizuje się jeszcze w tym tygodniu. No tak, sama prognoza jest krótka, ale macie szansę teraz coś w życiu swoim zmienić na lepsze, co zaowocuje w przyszłości. I dalej idę do Skorpiona. Skorpion i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Skorpion i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Drogie skorpiony, <clears throat> karta pokazuje, żebyście nie, nie płakały, nie miały złamanego serca, bo mm, takie coś pokazuje się. I to nie chodzi mi tylko o, o jakieś relacje na zasadzie relacji partnerskich, ale też może być, że przyjaciel, jakieś wasze zaufanie tutaj mm, zawiedzie. W każdym razie pokazuje się taki ból serca, że będzie Wam po prostu najzwyczajniej w świecie przykro. No to w uczuciach, w takich relacjach może, może nie najlepiej, ale za to bardzo dobrze, jeżeli chodzi o kwestie finansowe, o zaczynanie czegoś nowego. Czyli jeżeli na przykład zaczynacie nową pracę w tym tygodniu, to karta mówi, że to może być praca, w której się zrealizujecie, w której będą dobre ym, pieniądze, no i to już nie będzie praca na chwilę. Co tutaj jeszcze? Czyli jeżeli na przykład ktoś chce z Was firmę założyć swoją, to też karta mówi rób, działaj. As monet daje Ci potencjał, daje Ci możliwości, ułatwia po prostu. To jest taki troszeczkę łut szczęścia wniesiony do życia. Także drogie skorpiony, jeżeli na przykład chcecie też w coś zainwestować pieniądze, też dobry tydzień. Natomiast no niekoniecznie najlepszy będzie to tydzień w uczuciach. I dalej idę do Strzelca. Strzelec i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Strzelec i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Co tam u Was, drogie strzelce? Podróż, gdzieś będziecie jechać. Albo ktoś Was tutaj odwiedzi. W każdym razie podróż, jeżeli wybieracie się w takową, to podróż bez przeszkód, taka szybka i do celu. Bardzo dobry tydzień, karty pokazują na inwestycje w nieruchomości, czyli w upiększanie domów, jakieś tutaj remonty, czy też na przykład zamieszkanie razem z partnerem, czyli wszystko, co wokół, wokół domu się dzieje, wiąże się z domem, będzie w tym tygodniu z nieruchomościami, będzie w tym tygodniu pozytywne. Uważajcie tylko, drogie strzelce, jeżeli macie jakieś tendencje tutaj do nałogów, czy to jest seks, czy alkohol, czy nie wiem, obżarstwo, czy, czy tutaj inne jakieś nałogi, hazard, no to w każdym razie tutaj, żeby Was to jakoś na fali entuzjazmu gdzieś Was tam nie poniosło. Także nie dajcie się też w jakieś romanse na przykład uwikłać, jeżeli nadarzy się tak zwana ym, okazja. I dalej idę do koziorożca. Koziorożec i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Koziorożec i tydzień od dwudziestego drugiego maja. <clears throat> Drogie koziorożce, karty radzą w tym tygodniu zachować, nawet powiedziałam, siłę i zimną krew, bo mogą dotknąć Was takie wydarzenia, jakieś takie, powiedziałam, zaskoczenia. Coś Was może niemile zaskoczyć, no bo karta tutaj nie należy do tych takich pozytywnych. Także bądźcie przygotowani. Ja nie mówię tutaj, że jakiś kataklizm na Was spadnie, absolutnie nie, ale jakieś coś po prostu może Was niemile zaskoczyć. Karty mówią, że będziecie miały siłę w sobie, aby to jakoś tutaj przezwyciężyć, a co najważniejsze, taki spokój, który często jest potrzebny, żeby, nie wiem, nie wpadać w panikę, pewnych spraw nie odbierać w czarnych barwach. Czyli mogę powiedzieć, że kwestia taka, że nie ma tego złego, co by na dobre <clears throat> nie wyszło, ale też nie, nie mam na myśli powiedzenia, co nas nie zabije, to nas wzmocni, bo to akurat uważam nie jest, nie jest prawdą. I także co tu jeszcze chciałam powiedzieć na ten temat, bo zgubiłam wątek. Także drogie koziorożce, jeżeli dotknie Was coś, jakieś nieprzyjemne sytuacje, to Wy macie siłę na, znajdziecie siłę na pewno na, na przezwyciężenie ich, a co tutaj jeszcze karta mówi, tylko spokój Was uratuje. I dalej idę do wodnika. Wodnik i tydzień od dwudziestego drugiego maja. No, drogie wodniki, przyjdzie Wam z kimś tutaj powalczyć, czy to konkurencja, najprawdopodobniej, bo karty pokazują sytuację finansową, aspekt materialny, czyli jeżeli na przykład ubiegacie się o pracę, to tych kandydatów, konkurentów Waszych może być wielu, mogą mieć też dobre jakieś tutaj kwalifikacje, czyli zapowiada się dosyć ostra walka. Jeżeli na przykład ktoś walczy o podział majątku, no to też tutaj kwestia materialna jak najbardziej, czyli takie, powiedziałabym nawet pójście, pójście na noże przysłowiowe. Co tu karta jeszcze pokazuje? Że bardzo dobry tydzień, żeby już nie było tak, że tak powiem, nieprzychylnie, że trzeba będzie walczyć o swoje, czy też o powodzenie jakiejś jakiegoś interesu, to karta pokazuje bardzo dobry czas na rozpoczynanie, na nowe, jeżeli macie nowe pomysły. Niekoniecznie one będą zrealizowane w tym tygodniu, bo karta pokazuje potencjał, czyli taką możliwość, no, który zależy od waszego chcieństwa albo i niechcieństwa, czy będzie wam się chciało, czy nie, ale jeżeli coś wam wpadnie do głowy, a to ty może być tydzień jakichś nowych pomysłów, to karta daje wam zielone światło. No a kwestia taka, co, co wy z tym zrobicie. Czyli nie odkładajcie, jeżeli oczywiście będziecie chcieli, nie odkładajcie jakichś dobrych pomysłów na, na później, bo ma potencjał, jak to potencjał, on może trwać tylko chwilę, a potem gdzieś tam wygaśnie, możliwości ulecą. Także wykorzystujcie dobre okazje, drogie wodniki, w tym tygodniu. No i drogie rybki, ryby i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Ryby i tydzień od dwudziestego drugiego maja. Ryby, nie dajcie się wykorzystać, jeżeli chodzi o kwestie materialne, finansowe, czyli w tym tygodniu na pewno nie pożyczajcie tutaj nikomu pieniędzy, ani też nie pożyczajcie od nikogo, potem może się okazać, że musicie oddać pięć razy tyle niż pożyczyłyście. Ogólnie sytuacja materialna będzie się kształtowała bardzo dobrze, czyli nie macie, nie macie na co, na co narzekać, chociaż powiedziałabym w połączeniu tych dwóch kart, że możecie sporo zarobić, ale też sporo będziecie wydawać, sporo będziecie mieli, będziecie miały, drogie ryby, sporo wydatków. No i tak jak powiedziałam, tutaj w zasadzie <clears throat> to byłaby konkluzja taka, żebyście się w tym tygodniu nie dały oszukać i żeby nie było jak w powiedzeniu, kto ma miękkie serce, ten musi mieć twardą. Wiadomo co. Także róbcie swoje, drogie rybki. Wszystkim życzę udanego tygodnia. Zapraszam oczywiście do innych moich filmów. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.